Czekajcie tylko, wjadę i zaraz wam wszystko opowiem. Cześć YouTube, kolejny raz, dziś kolejny filmik o Pacifice. Już tłumaczę, bo rzeczy trochę do zrobienia jest tak naprawdę, ale dziś jakby no nie będę tego wszystkiego robił. Na pewno będzie do wymiany, zobaczcie sobie ten gruby wąż, bo zrobiły się bałwanki. Porobił się, zobaczcie, tutaj się robił, zrobił spuchły, tak jakby go miało za chwilę rozsadzić, także tu już jest balon za duży. I tutaj już jest balon, zobaczcie, tu już jest mega balon się zrobił, nie? Taki bałwanek aż. <laughs> Typowo się zrobił bałwanek. Tu jest grubszy i tu jest mega grubszy, to jakby miał za chwilę wystrzelić, nie? Także mam już zamówiony ten wąż, więc to będziemy wymieniać. Zobaczcie, wentylator. Jeden wentylator już się zatarł do końca. Mam już nagrany fragment filmu o tym. On już się jakiś czas temu, zobaczcie, on już w ogóle się nie, w ogóle się nie chce kręcić. Ja go tu na siłę teraz próbuję ruszyć, więc ja go już jakiś czas temu odłączyłem. Zobaczcie sobie, wtyczka jest wyciągnięta. Wtyczka już jest od dawna odłączona, żeby on nie dostawał zasilania, bo on tutaj bardzo, o zobaczcie, aż piszczy. Jest cały zatarty, ledwo się kręci, a luz to w ogóle ma na tym śmigle taki, że aż bałem się, że to śmigło zahaczy i zrobi dziurę w chłodnicy. Tak, taki miało wielki luz. Ja już mam filmik o tym nagrany, także będzie o tym odcinek. Mam zamówione też silniki, jeża nawet mam, żeby pokombinować trochę z innym jeżykiem, żeby to płynnie ruszało i tak dalej. Także o tym będzie filmik, więc, więc na pewno będzie ten wąż, będzie wentylator robiony. W ogóle gdzieś tutaj jest wyciek, bo czuć płynem chłodniczym. Być może ten wąż gdzieś przepuszcza, ale to jest taka minimalna widocznie gdzieś dziurka, że, że ja nie jestem w stanie tego zobaczyć, ale czuję po prostu ten zapach, no i trochę co jakiś czas ubywa. No teraz jest akurat dużo jeszcze, ale powiedzmy raz na, raz na dwa tygodnie trzeba uzupełnić, bo robi się mało. I czuć cały czas ten pieruński zapach tego płynu, tylko nadal nie mogę wyczaić, gdzie jest ten ubytek, bo no leci tak mało, że on praktycznie od razu odparowuje i, i nie zostawia śladu. Ci, którzy uważnie oglądają, to na pewno widzieli, jak z tyłu przy klapie tam robiłem, że głośniczek mi nie działa. Próbowałem to wtedy, wtedy sprawdzić, czy się znowu nie zapchał, ale okazało się wtedy, że się nie zapchał. No i trzeba będzie pomyśleć może nad wymianą na nowy, albo ustalić, czy w ogóle napięcie do niego dochodzi, więc to będę chciał robić. No i jeszcze się parę rzeczy znajdzie <laughs> do zrobienia, więc, więc na pewno filmiki o tej Pacifice będą, ale póki co coś zaczęło znowu stukać w zawieszeniu, tam z przodu przy tamtym kole. No i właśnie chcę wejść na dół i to ustalić, także czekajcie, pootwieram te dechy i widzimy się za moment. No to jesteśmy pod spodem.
<laughs> I teraz tak, zobaczcie sobie na przykład wszyscy ci, którzy gdzieś tam nie są zwolennikami silikonu do uszczelniania miski, którzy wolą uszczelkę, zobaczcie sobie, zero wycieku, jest idealnie suchutko, tak jak wtedy oglądaliście. No myślę, że oglądaliście, tak? Wszyscy ci, którzy są na bieżąco z tymi filmikami, no to, no to wiedzą, że, że coś takiego było robione, tak? Że zakładałem miskę na silikon, na tak zwaną płynną uszczelkę. No i widać, że nie ma żadnego, absolutnie żadnego wycieku. To jest tutaj mokre od wody, tak? To za chwileczkę wyschnie pewnie, bo, bo było tutaj jeżdżone, więc, więc jakiegoś wycieku oleju nie ma. Zobaczcie nakrętkę, którą tutaj wstawiłem, korek do spuszczenia, zobaczcie. Z tego to już jestem całkiem dumny, bo, <laughs> bo nic tutaj absolutnie, nic absolutnie nawet się nie sączy, także, także jest ok. Natomiast co do płynu, zobaczcie, że tutaj go widać. Widzicie to zielone tam? No i widać, że, że jakiś tam płyn jest i zobaczcie, że tutaj chlapało. Mm, tutaj jest nawet na kablu trochę widać. Na tej rurce od, od kabli widać, że jest zielono od płynu i nawet nachlapało na tą drugą miskę tutaj od skrzyni. O, widzicie te zacieki tutaj? One są kolorowe, zielonkawe od właśnie płynu, więc musiało tutaj chlapać aż na miskę od skrzyni. Mm, także nie wiem, może to ten korek tutaj, bo yy, widzicie, tutaj jest... Ojej, czy ja to tak pokażę? Pokażę, tutaj, tu, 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 tu w tym miejscu. Chwila, chwila, czy wy to widzicie? O, tutaj. Tam, gdzie teraz pokazuję. To o, to tam jest ten korek. I ja już w tym korku raz wymieniałem uszczelkę, taki o-ring, bo się cały rozdusił i wylatywało z tego korka, więc może chłodnica nie jest uszkodzona, tylko znowu ta uszczelka poszła w tym korku, więc, więc będzie trzeba to jakoś zweryfikować. Kurczę, tylko nie widać za bardzo. Nie? Także tyle odnośnie wycieku. Mm, no będę musiał jakoś to, jakoś to sprawdzić, ale no jeszcze no nie mam pomysłu. Cały czas tutaj próbuję obadać, skąd te zielonkawe zacieki tutaj chlapią. No może mi się uda, no fajnie by było, jakby to nie była chłodnica, bo nie będzie trzeba kupować nowej, nie? E, tutaj co do zawieszenia. Kurczę, no tutaj smar wycieka z tego sworznia, ale to o niczym jakby nie świadczy, bo smaru mogło być po prostu za dużo, no i nadmiar sobie wylatuje, to jest normalne. Ale no nie wiem, coś tu ewidentnie puka. Teraz nie wiem, czy to sworzeń by się tak szybko uszkodził, przecież to niedawno było robione. Więc wątpię. I tak samo te końcówki tutaj, te końcówki, jak to się nazywa, drążka tutaj kierowniczego. No one też były przecież niedawno nowe, więc wątpię, żeby to tak ręcznie nie sprawdzę. Za chwilę to będę musiał poszarpać czymś i zobaczyć. Ale bardziej bym obstawiał, że to te, te jak to się nazywa, te od stabilizatora, te kurde przedłużki. Ej, no jak to się nazywa?
Jak to się nazywa? Drążki stabilizatora? O, tak chyba. I, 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 i to prędzej bym obstawiał na to. Czekajcie, ja to chwycę tu jakoś. Dam radę? Tak. Nawet ręcznie widać. Dobra, to już wiemy, co zamawiać. Nie wiem, czy słyszycie? Słyszycie. O. Zobaczcie, nawet ręcznie idzie to. Taki ma luz, że na górnym tym, tutaj, na górnym tym sworzniu, o, w tym miejscu, tu gdzie teraz pokazuję, tam jest luz, więc to będę zamawiał i wrócimy do tematu, jak ten towar mi przyjedzie. Czyli szczerze mówiąc, bo to był teraz Mug, a wcześniej miałem Lemfordera. I tak trochę narzekałem, że ten Lemforder mi starczył na krótko, ale coś czuję, że ten Mug mi starczył na jeszcze krócej. Ja sprawdzę kilometry, ale, ale coś czuję, że on starczył na jeszcze krócej. Dobra, to będę zamawiał w takim razie. O, słyszycie? Czuć normalnie ręką, nie trzeba żadnych narzędzi. Czuć, że jest luz. Ale cieszę się, że to jest to, bo to nie jest jakby tutaj mm, element krytyczny, tak? I nawet jak to jest z luzem lub uszkodzone, to, to można jechać, tak? Gorzej jakby był uszkodzony na przykład tutaj ten sworzeń od tego drążka lub, lub ten, to to by było niebezpieczne wtedy, nie? Bo jakby się wyhaczył, no to jakby się ten wyhaczył, no to nie można kierować, a jak ten by się wyhaczył, no to koło spierdzieli na bok, nie? A to tak naprawdę od stabilizatora, no to, to od biedy można jechać nawet bez tego, nie? Więc, więc nie jest to jakiś element krytyczny, więc spokojnie go sobie zamówię i jak przyjedzie, to wrócimy do tematu, więc już wiemy, o co chodzi. No a z tym wyciekiem, kurczę, no fajnie by było coś tutaj, nie wiem, może jeszcze y, obejrzę to dokładnie bez kamery. Może mi się uda coś wypatrzeć i wtedy wrócimy do tematu. Tak, przy okazji znowu jak tutaj jesteśmy, parę słów o nagrzewnicy. Super sprawa, nagrzewnica z Webasto, naprawdę daje tutaj mega temperaturę. Czekajcie, że mi tu nie stopił czasem lampy. Nie, tutaj nic nie, tu nic nie daje, ale <laughs> jest mega. Także w garażu mam teraz cieplej niż w domu, nie? To taka ciekawostka jeszcze. No i to by było na tyle. Nie udało mi się tutaj namierzyć jeszcze źródła tego wycieku płynu, więc z tym będę walczył jednak później. Teraz lecę zamawiać, jak to się nazywa? Znowu zapomniałem, drążki stabilizatora, tak. No i tak, tak jak już mówiłem, próbowałem Muga i próbowałem też Lemfordera, więc tak, one są w podobnej cenie. Tutaj jest akurat za osiemdziesiąt złotych, z tym, że jest dostawa na jutro, tak? Jak kupię do dwunastej, to mi to przywiozą jutro, a jest jeszcze dziesięć minut, dziewięć do dwunastej, więc zdążę zamówić.
Także mógłbym tutaj taniej, zobaczcie, ten sam produkt można dostać za pięćdziesiąt dziewięć złotych, no ale nie będzie na jutro. A tutaj za osiemdziesiąt złotych, no i byłaby dostawa na jutro, więc mógłbym wziąć takiego Muga, dokładnie taki jak teraz jest tam założony. I cenowo wychodzi tak samo jak poprzedni, co miałem Lemforder, ale wydaje mi się, że ani jeden, ani drugi nie starczył na jakoś super długo. Tak? Lemforder się szybko skończył i ten Mug się skończył też szybko. Nie sprawdzałem jeszcze liczby kilometrów, ale wydaje mi się, że nawet ten Mug chyba się skończył szybciej. Teraz tak, tutaj przeglądałem sobie też inne, które mogłyby pasować, no i tak sobie znalazłem Delphi. Delphi jest trochę tańszy, może bym spróbował coś takiego. To nie jest trudna wymiana, wymienia się to bardzo łatwo i tutaj też mam dostawę o dwunastej, zakup do dwunastej to dostawa jutro, więc może bym spróbował coś takiego. Wymiana tego to jest dziesięć minut, więc nawet jeżeli się spierniczy bardzo szybko, to jakby no wymiana na kolejny no nie jest tutaj trudna. To może warto by było zaryzykować. Także chyba sobie te dwie sztuki, które tutaj akurat sprzedawca ma dostępne, to chyba je sobie obydwie po prostu kupię. No, także części zamówione. Myślę, że jak te drążki jutro dojadą, to je wymienię w dziesięć minut, więc jutro sobie zrobimy o tym osobny filmik. Natomiast na dziś to by było wszystko. Jeszcze Wam chciałem powiedzieć tylko z takich ciekawostek, no zaświeciła mi się znowu kontrolka od y, ciśnienia opon i czujniki wszystkie są sprawne, bo to już sprawdziłem, zobaczcie sobie. Wszystkie są sprawne, natomiast wydaje mi się, że awaria gdzieś tutaj będzie leżała w transponderach, tak one się tutaj nazywają, czyli w tych odbiornikach, które odbierają te sygnały no, z kół, z opon. I teraz tak, czujniki są schowane za lampami. Na pewno za tą lampą, jak tutaj jest ten profil taki, no nie wiem, no ramą tego nie można nazwać, ale tam jest taki, taki po prostu profil, jest dziura i, i to tam w środku zaraz za lampą jest jeden czujnik. Drugi na pewno jest tutaj, dokładnie w tym nadkolu, ja już tam sprawdzałem trochę, więc tam jest drugi i trzeci zdaje się, że jest tutaj za tą lampą, tak samo, tak samo schowany tam w tym, w tym takim profilu. Więc to są jakby trzy. Nie wiem, według schematów coś gdzieś tam jeszcze pisze, że niby w środku jest jeszcze jakiś przy stacyjce, ale wydaje mi się, że ten przy stacyjce to jest po prostu odbiornik kluczyka yy, pilota, tak? Kluczyka od, od centralnego zamka. Tak mi się to wydaje, a te trzy Te trzy odbiorniki umieszczone tutaj, tutaj i jeden tam z tyłu, to zdaje się, że to są te od opon i wydaje mi się, że czwartego po prostu nie ma. I, i już, że te, te trzy tutaj spełniają tą, tą rolę. No chyba że jeszcze ewentualnie ten, ten odbiornik w stacyjce odbiera również sygnały z opony. No nie wiem, nie, nie mam pojęcia. Trzeba by to było rozszyfrować, więc o tym też już troszkę nagrałem, o tym tam z tyłu. Ale jeszcze będę musiał sprawdzić tutaj te z przodu. I nie wiem, może masy, a może, może coś innego jeszcze nie działa. No w każdym razie no jest kontrolka, no i napis, żeby sprawdzić opony, więc no <laughs> więc będzie, będzie co robić. Także na dziś kończymy, części zamówione i jutro jak przyjadą, no to, no to te łączniki stabilizatora to to sobie wymienię, no a wąż i te inne rzeczy to już prawdopodobnie od poniedziałku trzeba będzie zacząć, bo no w weekend znowu jest granie, więc, więc jakby no na weekend nie mogę rozkręcać samochodu. Także to tyle na dziś. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach, czyli najprawdopodobniej jutro. Cześć!